Zaprezentuję Wam dziś niezwykle elegancką rodzinę lamp PALMIRA. Jest to propozycja lamp, która zadowoli najbardziej wymagających estetów. W skład rodziny PALMIRA wchodzą lampy wiszące, lampy przysufitowe, kinkiet oraz lampka nocna. Wykonane są z czarnego materiałowego, matowego abażuru, a elegancji dodaje im złota obręcz i delikatne złote wykończenie w środku. Lampy PALMIRA to niezawodny sposób na wprowadzenie w pomieszczeniu elementu luksusu i oryginalności. Idealnie wpasują się do wnętrza w stylu nowojorskim, jak również w stylu glamour. Świetnie będą pasować do gabinetu lub domowej biblioteczki. W tym sezonie bardzo modne jest połączenie koloru czarnego ze złotym, więc szukajcie lamp PALMIRA na naszej stronie internetowej i do zobaczenia.